Witamy Was na drugim dniu Rallye Breslau. Za niecałą godzinę startujemy do drugiego dnia. Trzymajcie za nas kciuki, ponieważ trasą będziemy przejeżdżali teraz od tyłu. Będzie dużo bardziej jeszcze rozryte. Nie wiem, czy może być bardziej, ale ma być. I na pewno będzie ciężko dojechać do mety. Zrobimy wszystko, żeby być na mecie, tak jak wczoraj, na pierwszej pozycji.
700 do prosto. Prawo. Zostań do lewej teraz już jak tak. Do lewej.
Dobra, coś potrzebujecie, wszystko ok?
Lecimy.
Dobra. Szybko jak było?
Super! <laughs>
Szybko.
Chciałem powiedzieć zajebiście, nie?
<laughs> Szybko jak było, było.
Ale mówię nie, bo to nie publikujesz tego, nie?
Dobra, czas na to.
Nara.
Było co robić, bardzo dużo kurzu. Mieliśmy tak, że jest jeden mały błąd w roadbooku, niezgodność o 2 km. Nie wiem, jak to nam się udało, ale poszliśmy tak jak trzeba, więc tak szybko jakoś to przeliczyliśmy, więc nie było błądzenia. Na jednym azymucie też było za krótko, więc wcześniej zjechaliśmy, tam straciliśmy pewnie z 1,5 minuty. No i na koniec ta przygoda, tam chyba był wypadek, nawet nie jakaś awaria ciężarówki. Zamknęli trasę, musieliśmy tam też wykombinować jakiś objazd. No inaczej niż na Baji Poland na przykład. Więc tutaj jest dużo bardziej niebezpiecznie, zdecydowanie.
Jo.
Pewna żaba była słaba, więc przychodzi do doktora i powiada, że jest chora.
No. Tak.
Doktor włożył okulary, bo już był cokolwiek stary. Potem ją dokładnie zbadał, a na koniec tak powiada. Pani zanadto się poci. To było chyba zaskoczenie, co?
<laughs> No, bez kitu, ty, ale to...
<laughs> Szkoda, że się nie nagrało. Pewnie. Nagrało! <laughs>
No i super, świetnie, ale
Dobra, możemy to wyłączyć.